Magia kojarzy nam się zwykle z wielką sceną. Ale czy słusznie? Przecież przed wiekami iluzja rodziła się na gwarnej ulicy. Wróćmy więc do źródeł. Zobaczcie, co potrafią współcześni magicy z ulicy. Filip z wykształcenia jest filozofem, jednak jego największa pasja to iluzja. Magicznej profesji nauczył się od ojca, znanego iluzjonisty. Pierwszego oficjalnego występu już nie pamięta. Miał wtedy niespełna 5 lat. Kuba. Zawód wyuczony, inżynier informatyk. Zawód wykonywany, magik iluzjonista. Magią zafascynował się w wieku 8 lat po obejrzeniu programu telewizyjnego. Wtedy wykonał przed babcią pierwszy trik i usłyszał pierwsze wow. Od tamtej pory nieustannie zgłębia tajniki iluzji. Ci dwaj zawodowi magicy podjęli się kolejnego wyzwania.
Proponuję ci, abyśmy wyszli na ulicę.
Bez trików telewizyjnych i bez podstawionej publiczności.
I bez techniki teatralnej, lin, wyciągów i zapadni.
Nie będziemy przecież przebudowywali miasta na nasze potrzeby.
Do dzieła, panowie!
Lecimy.
Lecimy. Proszę spróbować powąchać. Czy czuje pani jakiś aromat, nie?
Cabernet Sauvignon.
A czuje pani.
Zdecydowanie.
Coś ze mną się działo. W pewnym momencie na przykład wydawało mi się, że widzę aurę.
Cześć, witajcie. Wiem, że ćwiczycie Czarnoksiężnika z Krainy Oz. I wpadłem na pomysł, że może uda nam się połączyć dwa wymiary czarów. Wasz muzyczno-taneczny i mój magiczny od innej strony, ale nie chcę za dużo zdradzać. Macie ochotę? Macie w ogóle chwilkę czasu? Tak! Usiądźcie sobie. Można prosić o jakąś muzyczkę?
Jak pan to robi? Ja też tak latający można nagrać
Możecie, oczywiście.
Można?
Ale lepiej nagrywajcie swoim wzrokiem, słuchajcie, bo takie rzeczy się nie dzieją zbyt często.
A tam nie ma jakiegoś nakręconego. To jest jak latający dywan. Pan to naprawdę robi? Nie. Mi się tylko zdaje.
Myślę, że zostawmy na boku pytanie o realność tego zjawiska i popatrzmy, bądźmy tutaj, póki ono się dzieje, bo zaraz ten stolik może opaść, słuchajcie, w każdej chwili. Ja nie wiem sam, jak to się dzieje. Tak? To poczekaj, to zaraz coś.
Co? Już spadł.
Mogę cię zaprosić? Na chwilę? Ty chcesz?
Ja chcę.
Jak tu wybrać? Słuchajcie. No słuchajcie, słuchajcie, to po kolei, dobra?
Ja.
Najpierw ty, dobra, zapraszam cię tutaj.
Będziemy latać?
Złap proszę za rogi obrusu. Spojrzyj mi w oczy. Spójrz mi w oczy, przepraszam. Nie umiem mówić po polsku.
Ja chcę to nagrać, uwaga! Jak? To lata. Uwaga.
Ale jakby zdjąć
Naprawdę. Ale jak pan to robi?
to pudełko? Może tam będzie jakiś samolot? Proszę pana, a jakby zdjąć ten obrus, to by stolik dalej latał?
Przestanie latać, jak zdmuchniesz piórko.
Ja też bym chciała. Ja spróbować.
A może zaprosimy którąś z waszych starszych koleżanek, co?
Ja nie byłam.
Złap proszę za obrus. Spójrz mi w oczy.
Nie, to jest niemożliwe.
Można zajrzeć pod obrus.
Wow, jak to się dzieje?
Sprawdzić, czy nie ma ukrytych sznurków.
Niemożliwe. A serio?
Zdmuchniesz piórko? Proszę.
No ale jak pan to robi?
Cóż, poczekaj jeszcze sekundę. Cóż, sekret, który kryje się za sposobem, w jaki pokonaliśmy razem grawitację. Otóż ten sekret, słuchajcie, jest bardzo skomplikowany i moim zdaniem nie warto go rozwiązywać. Nie warto go wyjaśniać. Ale z tym sekretem jest jak z marzeniami. Jeżeli w marzenia się uwierzy, To sekret choćby był splątany jak taki był węzeł gordyjski, węzeł, którego nikt nie potrafił rozwiązać. Jeżeli głęboko się w marzenia uwierzy, ono się spełnią, tak jak węzeł tajemnicy się rozwiąże, jeśli na niego dmuchniesz. O, proszę bardzo. Bardzo ci dziękuję za pomoc. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, no cóż, nie można latać niestety w nieskończoność. Także bardzo wam dziękuję i trzymam kciuki za przedstawienie. Na przedstawieniu będę na pewno i będę z kolei waszym widzem. Swoją drogą nie mogę się doczekać. Trzymam kciuki. Dziękuję.
Ja poproszę truskawkowego loda.
Truskawkowego?
Tak.
A koleżanka?
Nie, dziękuję.
Na pewno nie?
Na pewno nie, dziękuję naprawdę.
Mamy tradycyjne smaki.
Ale nie, naprawdę, nie zimne strasznie.
No dobrze. Okej, to może dostaniecie takiego dużego.
Dobrego loda, no nie? No. O, znowu dzwoniłam.
Już nakładam.
Nie, w ogóle. Już? Nie. Teraz mi się dzwoniła do Ale nie, weź nie.
Proszę bardzo.
Ale miał być truskawkowy.
Słuchajcie, przepraszam was, ja dopiero się tutaj uczę, to jaki to powinien być?
No czerwony raczej.
No nie wiem, jakiś brzoskwiniowy czy coś.
A to jest, no właśnie, raczej brzoskwiniowy, a nie truskawkowy.
Ja wcześniej pracowałem jako iluzjonista i
Okej.
wystarczy jeden magiczny ruch. Proszę bardzo.
O matko.
Bardzo, bardzo proszę za tą pomyłkę gratis.
On był pomarańczowy. Jak on to zrobił w ogóle?
Mamy akurat kieliszek wody.
Pałka.
Ognia zaraz będziemy mieli. Może rozpalimy go przy pomocy bibułki. Pozwolicie, że może zegnę go w ten sposób. Widzicie, gdzieś miałem tu zapałkę. Zobaczcie. Mamy wodę, mamy ogień i pod wpływem połączenia
Prawdziwe?
żywa rybka. Słuchajcie, niesamowite.
Ale też jest trupem. No ale gdzie ją damy?
Nie jest trupem, tylko odpoczywa.
A ja chcę sobie wziąć do domu.
Uważaj, nie wywróć jej, bo ona...
Ja ją wezmę do domu, bo mam już rybki.
Ja chcę do domu. Fajna, rusza się.
Fajne.
Dajcie jej spokój, bo się zestresuje.
Jeszcze nie, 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 przecież masz brudne
Może
Fajna rybka.
łapki.
damy jej jakieś imię, co? To jak ją nazwiemy?
Rybciuś?
Rybciuś. No dobra. Witaj, nasza rybko.
A może chopper?
Zobaczcie, spróbuję ją tutaj
Poczekaj, Michał, poczekaj, poczekaj, co?
Chopper.
wyłowić. Czekajcie.
Co on zrobił z tą rybką? Zobacz, zobacz, jaka jest groźna, widzisz?
Z czarnym ogonem. To jest większa!
Jaka groźna?
Jaka groźna?
Jakiś ma taki sceptyczny wyraz twarzy, zobaczcie, no.
No ale gdzie ją damy?
Dużo przeszła.
Mogę wziąć do domu? No ale gdzie ją damy? A wy macie w ogóle akwarium?
Parapsychologia i nauki tajemne wymieniają cały szereg bardzo ciekawych zjawisk, do których na przykład należy telekineza. Słyszałeś o tym?
Telekineza, czyli przemieszczanie przedmiotów siłą umysłu.
Słyszałeś o czymś takim? Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Okej, z przyjemnością to zobaczę.
Do tego potrzeba bardzo mocno zrelaksowany, rozluźniony umysł.
Mhm.
Próbowałeś kiedyś telekinezy na sobie?
Nigdy nie próbowałem telekinezy w zasadzie, szczerze mówiąc.
Aha. A widziałeś takie zjawisko? Żeby coś się przemieszczało?
Moja była żona twierdziła kiedyś, że udało się przesunąć talerzyk, ale nie widziałem.
Okej, okej. Czyli pośrednio zetknąłeś się z czymś takim z opowieści, z drugiej ręki.
No tak, ale też twierdziła, że to było przypadkowo, że ona tego nie planowała, tylko po prostu samo się to jej wydarzyło i nie wie, jak to zrobiła.
Okej.
A ja nie widziałem, więc...
Okej. Okej. W takim razie najlepiej, żeby przekonać się o tym na własnej skórze.
No oczywiście.
<laughs> Dobrze. Umówimy się, że jeśli będziemy coś przesuwać, to nie będziesz tego dotykał, dobrze?
No oczywiście.
Ale będziesz bardzo intensywnie o tym myślał.
Dobrze.
Dobrze. Abyś wprowadził swój umysł na właściwe tory, delikatnie cię zahipnotyzuję. W ten sposób, abyś wiedział i rozumiał wszystko, co się dzieje dookoła ciebie, ale jednak spowodował, że twój umysł będzie silniejszy w swoim wyrazie mentalnym.
Proszę cię.
Ok?
Okej.
Połóż ręce bliżej stołu. Dobrze. Spójrz mi w oczy. Za chwilę pstryknę palcami. Pstryknę palcami, a ciało cały czas pozostanie w tej samej pozycji. Będziesz miał otwarte oczy, będziesz rozumiał i wiedział, co się dzieje dookoła ciebie, ale możesz poczuć w głowie lekkie ciepło. To będzie oznaczać, że twój umysł wszedł na takie silniejsze tory, ok?
Okej.
Dobra. Poczułeś cokolwiek?
Nie.
Nie. Bardzo dobrze, tak miało być. Przygotowałem tutaj kulkę. Wiesz?
Skup się na niej. Wybierz jakiś punkt, pojedynczy punkt na tej kulce i po prostu się na niej skup. Pierwsza faza polega na tym, abyś poczuł mentalne połączenie z tą kulą. Jeśli będziesz gotowy, po prostu powiedz już. Na razie jeszcze nie musisz jej przesuwać. Za pierwszym razem nie wyjdzie ci to za pomocą samego umysłu. Przynajmniej zwykle nie wychodzi.
Mam z nią jakiś kontakt, ale...
Okej, świetnie. Zobaczymy, na ile jest skuteczny. Pierwsze reakcje mogą być bardzo delikatne i nie muszą w pełni oddawać potencjału twojego umysłu, ale jednak jeśli jakiekolwiek się pojawią, to będą wskazywały na to, że gdzieś ta siła drzemie i oddziałuje. Ok?
Okej.
Jesteś prawo czy leworęczny?
Prawo.
Prawo, świetnie. W takim razie podniosę twoją prawą dłoń. Ok. Wyprostuj palce, tak jakbyś chciał je bardzo, bardzo mocno rozłożyć. Ok, świetnie. A teraz zatrzymaj dłoń na takiej wysokości, na jakiej będziesz czuł minimalne ciepło. Ok. Już? Na tej?
Nie, jeszcze nie.
Możesz zbliżyć blisko, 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 blisko. Ok. Poczujesz takie leciutkie, leciutkie ciepło i wtedy możesz taką nić ciepła delikatnie naciągnąć. Bardzo dobrze, właśnie tak. Teraz podążaj w lewo lub w prawo. Ok? Wolniej, wolniej, wolniej. Wolniej. Dobrze, i zaczynamy. Ok. Bo zerwiesz połączenie. Wolniej. Ok, wystarczy, rozluźnij się. Rozluźnij się.
Oh. <laughs> Jak to zrobiłeś?
Dotknij tej kuli, zobacz. Pomyśl o tym, co się wydarzyło. To ty to zrobiłeś. To jest cały, cały lity blat.
Coś tam kombinujesz.
Cały lity blat. Możemy spróbować jeszcze raz, patrz. Teraz powinno ci iść lepiej.
Świetnie. Świetnie sobie radzisz. Spróbuj jednym palcem.
Jednym palcem, tak?
Aha. Spróbuj ją zepchnąć ze stołu. Ale nie dotykaj jej.
To był sens.
Gratuluję.
Dzięki.
Twój umysł jest bardzo silny.
Nie. <laughs> To jeszcze nie jest siła. Nie śpię od wczoraj rano. Nie chcę też zdradzać wszystkich sekretów, co się działo pomiędzy. Pracuję w barze, ok? O 6 rano zamykałem bar, więc się pewnie domyślacie, o co chodzi. Czułem, że moje ciało przede wszystkim było bardzo rozdygotane. Spięty byłem, potwornie byłem spięty. Nie czułem żadnej siły, ale coś ze mną się działo. W pewnym sensie na przykład wydawało mi się, że widzę aurę tej piłeczki. Taką jasną, błękitną, delikatnie aurę.
Aha.
No ona się zaczęła ruszać. Spróbuję w domu to samo uzyskać.
Koniecznie.
Jeżeli to się uda, wow, to powiem wow, wow, będę miał świetny trik do baru.
Cześć, witajcie, jestem Kuba.
Hej, Maja.
Wojtek. Mogę się przysiąść na chwilkę?
Jasne.
Nagrywamy program Magicy z ulicy. Wykorzystujemy proste rekwizyty i taki też przyniosłem dla Was. Jest to nić. Jest to taki symboliczny kawałek wszechświata. Poważnie.
Okej.
Wszechświat, który obrócił się z chaosu, z punktu, był w pewnym momencie czymś na kształt nici. Później dzielił się, rozwijał, tak aby tworzyć coraz bardziej i bardziej skomplikowane struktury. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie to, że ten chaos miał pewien porządek. I mimo, że pozornie wygląda to nie najlepiej, to z tego chaosu ten porządek właśnie może powstać na nowo.
Jeden.
Okej. Działa? Możemy dotknąć?
Jasne, jasne.
Czy się nie rozpadnie?
Oczywiście.
No wygląda normalnie.
Wygląda solidnie jak nić bawełniana.
Jest cała.
Sprawdź, czy się pali. O.
O.
Tak powstał wszechświat.
To teraz, Martyna, twoja kolej. Teraz ty dalszą część.
No może teraz powstanie, może stworzymy nowy wszechświat. Drugą równoległą. O, widzicie?
Jesteś demiurgiem stwórcą.
To co teraz? Jak to się robi? Taki mam supełek zrobić? No ale to... <laughs> Nie ma opcji. Tada! <laughs> Nie mamy wszechświata.
Tak, Nie.
Czuję, jakby mnie tu nie było. Ja nie wiem, jak my będziemy dalej żyć.
Jest gdzie się przechować.
Znikamy chyba.
Czy mają może Pani ochotę napić się wina? Tak na smaczek.
To będzie woda?
Ja nie mieszam z wódką.
Pani nie miesza. W takim razie napijmy się, proponuję wirtualnego wina. Dobrze? A może Pani?
Tak.
Może Pani by zechciała?
Tak.
Wirtualnego jak najbardziej.
Wirtualnego. Otóż wirtualnego bowiem...
Wirtualny kac jeszcze lepiej.
Wirtualny bowiem narysowane na kartkach papieru. Przygotowałem tutaj taki plik z kieliszkami wina. Czy mógłbym spytać o Pani imię?
Natalia.
Pani Natalia, pozwolę sobie napisać pierwszą literę Pani imienia tutaj na karteczce. To będzie kieliszek dla Pani. Dobrze? Proszę bardzo. Na drugim kieliszku napiszę pierwszą literę mojego imienia. Ja mam na imię Filip. O. I drugi kieliszek zatem przypada mnie. Proszę sobie wyobrazić, że to jest prawdziwe wino. Proszę spróbować powąchać. Czy czuje Pani jakiś aromat? Nie?
Cabernet Sauvignon.
A czuje Pani. Świetnie. Świetnie. A gdyby Pani tak stwierdziła, że jakiś aromat, może aromat poziomki, może jakiś inny aromat, może tak trzeba trochę powachlować?
Czuję twoje perfumy.
Nie mam... Jeżyny? Mogą być jeżyny.
No, myślę, że należy tego wina przede wszystkim spróbować. Proszę spojrzeć, jeżeli ja przechylę, okaże się, że można z niej wylać wino, a co się okazuje? Co się okazuje po jej odwróceniu? Że moja kartka jest pusta, ponieważ wino znalazło się w kieliszku. Proszę skosztować, jeśli pani kartka nie zdradza takiego aromatu, czy to naprawdę jest Cabernet.
To na pewno jest wino. Czerwone. To na pewno jest wino czerwone.
To jest magia.
Magia?
Bez magii życie nie ma sensu.
No, na pewno nie kolejna z głupich sztuczek, tylko coś faktycznie zaskakującego. Coś nowego, no.
Żyjesz?